Hejka kochani, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, oczywiście Kawaii Unicorn. I dzisiaj na MSP jest nowy motyw, jest godzina 22, ale byłam dzisiaj prawie cały dzień w szkole, miałam naprawdę do 12:45, miałam na 8, ale i tak przez cały dzień prawie byłam zajęta, więc dopiero teraz wyszłam na MSP. Sobie odbiorę. Więc także nowego motywu nie widziałam jeszcze. Jestem ciekawa, jaki będzie. W ogóle sobie zobaczę na liście życzeń, czy mi się rzeczy z tygodnia Unii zapisały na liście, czy może nie. Nie. To takie smutne. Dobra. Nieważne. Przejdziemy na zakupy. Najpierw do odzieży i uwaga, pierwsze wrażenie. Vintage Dreams. Dreams znaczy. W sumie, jak na pierwszą stronę, o Boże, wygląda mi to nawet fajnie, bo ciekawy motyw, mi się wydaje, tak? Jest dość późno już, ale i tak nagrywam. Zaraz po tym odcinku będę nagrywać dramę. Więc szykujcie się jutro na kanale dramy i wiem, że dzisiaj wstawię ten odcinek pewnie późno, no ale niestety, życie. Dobra. Zrobię może komplet w tych kolorach. Dobra. A Boże, co ja robię z motywów? Co ja robię, się pytam. Dobra, z motywu najnowszego. Te spodnie są spoko. To, Boże święty, przychodzą mi jakieś głupie powiadomienia. Tutaj na telefonie z TikToka. Kamelemona jest live, super. Świetnie, cieszę się i tak. Nieważne, okej. Może tą bluzkę? Ona jest za 5 diamentów, nie mam tyle. O, te spodnie są ładne. No właśnie w tym kolorze tego luka zrobię, w tym i w białym. Dobra, jakaś bluzeczka. No ta nie, ale by pasowała. Ta w sumie niezbyt. Jakieś włosy znajdę z tego motywu. Jakieś pomponiki, ale chyba ich nie chcę. Tutaj tatuaż, ale go nie będzie chyba widać. Czy ja dobrze widzę? Ta bluzka. Ja ją chcę. Ta koszula w tym kolorze by tak fajnie pasowała, ale dobra, nie jestem VIP-em, dobra? Proszę mnie nie bić. Stredy powiedzmy. O Boże święty, no. Okulary. O Boże, no. Czemu mi przychodzą cały czas jakieś głupie powiadomienia? No dobra. Wiem, okulary białe.
Może taką bluzkę. O! Tylko że ona będzie prawie cała biała i tutaj będzie mieć w tym kolorze plamki. Nawet fajnie, ciekawie to wygląda. W kamerze nie widzicie tych okularów, ale tutaj one są tak czy siak. Białe niezbyt je widać, ale dobra. Te włosy w sumie są ładne. W tym kolorze, no. Nie. To jest wygryw życia, ja to chcę. Biały. Tutaj i tutaj. Co prawda zostały tutaj te czarne paski, ale dobra, co mi tam. W ogóle jest późno, ale pewnie jeszcze sobie będę nagrywać TikToki i chwilę grać. No, jeszcze buty jakieś, może takie. Nie, te. Te są ładne. Ten i ten. I może jeszcze jakieś dodatki. Ja widzę, nie ma. Jakieś dodatki, może taką torebkę sobie wezmę. Białą nie, białą nie. Taką różową i to białe. No, ładne, ale jeszcze czegoś mi tutaj na nogach brakuje dalej. Coś mi się tutaj... Te białe pomponiki. Dobra, to wtedy bez tej spinki, bo nie chcę, żeby ten look był taki drogi. Czy... I tak już jest drogi i mnie na niego nie stać, więc sobie go dodam na listę oczywiście. I pewnie i tak mi go nikt nie kupi, no ale dobra. Skarpetek nie. Albo wiem, te buty. One tak niezbyt pasują, ale są ładne. I dobra. I te skarpetki. Białe. Chociaż nie. Chociaż nie takie. A te buty będą miały to białe. No. Teraz to jest po prostu piękne. Czy wy to widzicie? To jest po prostu teraz piękne. Dobra. O mój Boże, co to było? No dobra, no to sobie to dodam na listę oczywiście. Oczywiście dodany śliczny look był sobie, dobra. No w sumie ubrania oceniam tak na 8 na 10, bo nie były jakieś zadowalające, ale ładne były w miarę. A dobra, czas na animację. I co to jest? Z kolą, słaba. Słaba, słaba. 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 W miarę.
I ładna. To kupię na pewno tą. A reszta mi się szczerze nie podoba, no. Ta mi się podoba, ona jest za diaksy, więc jej nie kupię. No więc w sumie niech będzie, że animację tak ocenię na 4,5 na 10. Dobra, rzeczy, rzeczy, rzeczy. Jakiś konik. O, to jest ładne. Sitting, jakaś serduszka, fotel. Fotel już był tylko w innych kolorach, więc... Friends Cafe. No, rzeczy tak szczerze oceniam na 3. Dobra, tła. Jest jedno tło i nawet ładne, więc je sobie kupię, jak uzbieram Starcoins. No i dobra, w sumie odcinek jest dość krótki, więc mogę nagrać do końca tą dramkę. Dobra, więc tak, nagram w ogóle tą dramkę, więc poczekajcie chwilę. Tutaj na chwilę widzicie tylko to, bo nie chcę wam pokazywać moich wszystkich. O. Czekajcie, tutaj sobie przewinę na samą górę. Boże, poczekajcie. Pewna dziewczyna o niku Idalia Kacik dała mi grafa, więc jej napisałam dzięki i ona napisała, zostałaś wylosowana, znaczy ona napisała tutaj z błędami, wszystko jakieś niezrozumiałe, ale ja przeczytam tak, jak ja to rozumiem. Zostałaś wylosowana na moim konkursie o ticket VIP. Chyba że nie chcesz. Chcesz VIPa, to cię nie zmuszam, ale będziesz musiała podać hasło. Jak chcesz VIPa, podaj hasło. Obiecuję, że nie hakuję, bo po co mi by było twoje konto. Ech. I napisałam, w sensie oczywiście wiedziałam, że ona mnie oszuka, ale napisałam: hej, chętnie przyjmę, co muszę zrobić? Podać hasło. Zaraz, okej, tylko sobie muszę przypomnieć. Okej. Kanapki 12388E. Okej. A nie, to nie to hasło. Moje hasło to hakuj mnie proszę 12378PP. Bez spacji. Napisz tylko hasło. Hakuj mnie proszę 12378PP. Prawdziwe. Ale to było prawdziwe. Spróbuj jeszcze raz. Musi działać. Mi działa na konto. Zaloguj się i kup, bo nie chcę czekać. Hasło musi działać. Wyloguj się. Odpisz mi, bo nie wytrzymam. Kup mi tego VIPa, a nie oszukujesz. Wejdź i kup. Ale musisz wyjść. Po co? Słuchaj, jeśli masz zamiar oszukiwać ludzi, to lepiej się do tego zamierz. Bo twoim sposobem konta nie ukradniesz. Zapraszam jutro na mój kanał, no czy nie jutro, Kawaii Unicorn. Będzie mała dramka, więc się przyszykuj. No, dramka to niezbyt była. Widzę, że ona już to konto opuściła. Sobie pewnie przesłała na jakieś główne konto rzeczy. Bo prawie zawsze tak jest. Bo widzę, że ona już ma inne ubrania, wiedziała, że będzie drama i pewnie coś chyba nie pykło. Więc w sumie po co jej dałam grafa? Ja ją po prostu usunę ze znajomych.
I ją zgłoszę za oszukiwanie. Wyślij zgłoszenie. Okej. No i jest już zgłoszona, możecie ją zgłaszać. I dalej jak kacik, wszystko razem. No, szczerze powiem, że tacy ludzie na MSP są po prostu żałośni, bo już nikt się w tych czasach nie nabierze po prostu na darmowego VIP-a. Ludzie, ratujcie, wszystko mnie boli. Aha. Okej, nie wnikam. Dobra. To chyba koniec tego odcinka. Zaraz będę nagrywać może kolejny. Boże święty. Nie wiem z czego, ale dobra. Tutaj mam Simsy. W sumie wam pokażę. O! Boże święty. Pokażę wam mój domek. Tylko muszę zrobić tak i tak i oddalić. I dobra, macie domek. Znaczy nie jest to jakiś ten domek super śliczny, ale jest. I tutaj mamy domek taki z kilkoma balkonikami. I tutaj, kurde. Tutaj jest taki basenik jakby. Boże święty, nie umiem sterować w Simsach. Tutaj jest taki na dole ozdobny basenik. I to jest taki długi balkon jakby, no. Więc nieważne. Ja jestem na MSP. No w sumie nie wiem, co tu jeszcze na tym odcinku porobić. Chyba go skończę. Zaraz sobie nagram coś jeszcze, nie wiem co. Ale dobra. Nieważne, nie wchodzę w moje wiadomości, dobra? Nie czytajcie moich wiadomości, please, bo one są głupie. Tutaj, jak widzicie, mam mało znajomych online, tylko 9. Więc no. Nie napisałam, że nagrywam, ale dobra, i tak. Dobra, nie, dobra, nie będę nic pisać. Może. Dobra, napiszę tylko, że nagrywam. Zaraz i tak kończę nagrywać, ale dobra. Nagrywam, hej, it. To jeszcze tylko napiszę, czy powiedzą hej YouTube. Boże święty, co ja robię? No sorry, ale piszę jedną ręką, a na klawiaturze znak zapytania i shift są tak daleko od siebie, że ja nie mogę tego zrobić, nie? Ja! Boże święty, wiedziałam, nie? O Boże. Pozwólcie, że na chwilę odłożę telefon i tutaj to napiszę. Bo mnie to już zaczyna denerwować. O, proszę bardzo, jest, enter. No i poczekamy może z parę minut, może ktoś odpisze. Ja już jestem w piżamce, jeszcze spać nie idę, ale fajnie jest zawsze być w piżamce.
Jeszcze raz napiszę, że nagrywam. Boże święty. Pewnie i tak mi nikt o tej godzinie nie odpisze, ale dobra. Zrobię sobie luka. Zrobię sobie luka i kończę odcinek, bo on jest już wyraźnie długi, jak na odcinek z nowego motywu. Więc no. W sumie to nie była drama. To bardziej było po prostu, że ta dziewczyna oszukuje i to nie była drama, okej? To nie była drama. I sorki za clickbaitik, że to jest drama. Bo to nie jest drama. Ale okej. O, moja koleżanka weszła na MSP. Zaraz do niej coś napiszę, ale nie chce mi się teraz. Dobra, kończę ten odcinek. Pa, nikt nie napisze hej, it i. Chociaż w sumie moja koleżanka jest na komputerze. Napiszę jeszcze raz, że nagrywam. Może mi odpisze. <laughs> Więc ja zatrzymam nagrywanie i zaraz. Dobra, moja koleżanka mi nie odpisuje, ale i tak cię pozdrawiam, Wiktoria. I... A nie, odpisuje mi coś. A to fajnie, na prywatnym. O kurde. Ale na it. Kurde. Ale na it. Pozdrów it. No, ale na prywatnym? Co? XD. Bo nie rozumiem trochę. Nie. Na it nagrywam. It. It. Ona chyba nie czai, o co mi chodzi. Na it nagrywam, a nie na MSP, żeby film był prywatny. O Boże. Czy może też zrobić na YouTubie film prywatny, ale... O, to oglądnę, ale na jakim kanale? Bo mam dwa kanały. Kawaii Unicorn. Wstawię za pół godziny może. Dobra, ja kończę ten odcinek i pozdrawiam jeszcze raz Sweet Wikcia 1, czyli Wiktorię i pa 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 pa!